Każdej nocy śnił o tej samej kobiecie. Miała oczy jak płomienie, a on w swoich snach stał z nią na szczycie klifu. Niczego w życiu nie pragnął tak bardzo, jak spotkać ją naprawdę. Pewnego dnia w kawiarni na rogu zobaczył ją. Siedziała przy stoliku, dokładnie taka, jak w jego snach. Odważył się podejść, a ona spojrzała na niego z delikatnym, bolesnym uśmiechem. Tak, znamy się, Etel, szepnęła. Zamarł. Etel? To imię było mu kompletnie obce. A jednak, gdy usłyszał ten dźwięk, jego dusza zadrżała z tęsknoty. W jednej chwili poczuł, że zna ją od zawsze, a w głowie pojawiły się obrazy, których nigdy nie widział. Nie pamiętasz, prawda? Spytała, a jej głos był pełen smutku. Musiałam czekać wieki, żeby cię odnaleźć. Wtedy uświadomił sobie, że nic nie dzieje się przypadkiem. Całe jego życie, to tęskne czekanie, to wszystko było częścią historii, która zaczęła się o wiele dawniej, niż mógłby sobie wyobrazić. A teraz, gdy na nią patrzył, wiedział tylko jedno: to jeszcze nie koniec. Ale co dokładnie wydarzyło się dawniej? I dlaczego musiał zapomnieć? Lubisz takie historie? Uważaj, one lubią ciebie. Kliknij subskrybuj.